Cześć, dogrywam drugą część tamtego odcinka. Tutaj Białaska, Sylwek, Sylwek kolorowy. Tutaj Basiuńka mała, Basieńka. Nie widzicie nic. Ostrość musi złapać. Basia. Tutaj Betty, córka Basi, tej poprzedniej, wy jej nie znacie, wstawię na posta dzisiaj. To jest po babci imię dla tej małej. Jej babcia to jest. To jest ojciec Basi, tej sierotki. Balbinka. I to tyle tutaj. Nie, becz no. Trochę światła. Teraz jest około godzina, tam powiedzmy, muszę sobie myśleć, jakoś tak 13 około. Nie mam o czym kręcić tych odcinków. Oj. Kaczor, gdzieś ty się tak pobrudził? Śnieg jest biały. Pokażę wam nowy domek dla gęsi, co będzie, jak naprawię tamten wybieg. Tylko muszę go obić deskami, zrobić drzwiczki, ale te drzwiczki to jest, oj, najmniejszy kłopot. Tutaj obornik. Tutaj jakieś pozostałe części obornika. No, tu jest wytrzymały ten śnieg. Oto ten domek. Tylko obić deskami trzeba. Bo to jest takie dach elegancki z tej takiej Z tych takich płytek. Deski, podłoga też. Tam jest lupa, muszę to odmontować. Bo to był mój domek. No miał takie cztery długie nogi. Taki była drabinka i się wchodziło. Zjeżdżalnia tam była. A nie, ona była tutaj. Ale no to już nikt się nie bawił, to już było spróchniałe. Każdy bał się na to wejść. To tam to poszło do pocięcia i do pieca. I do pieca. A domek, no to tam będzie taka osłonka, jakby się coś pokłócili z kimś. A tu będzie stał domek na środku. Ogólnie to też kaczki będą, no nie? No to dobrze, bo to tamto było strasznie malutkie. A tutaj to będzie większe, bo to się tak wydaje. To jakbym tam może styropianem ocieplił, to i by może na zimę mogły w tym być. Już chodzę, ględzę i to już trzeci odcinek, który dzisiaj nagrywam. Bo jak mówiłem w tamtym, wyjeżdżam jutro na ferie. I nie miałem co wstawiać, bo w górach nie będę nagrywał. Do Zakopanego wyjeżdżam. Szopa, owies, no to byłem już tu dzisiaj, lizawka. Pościelone jest, ale no, chociaż kury mogą tu sobie przyjść albo gęsi. Byłem tu przed chwilą. Szłem, jak żem rypnął w to, to myślałem, że mi głowa odleci. Paśnik rozwalony, muszę naprawić, bo oczywiście ojciec Timiego i Timi chyba też poprawiał. Sean, już o nim opowiadałem. No to kiedy to było? Oj. Lato, lato. O. Bardzo się pod nimi nie zapada. Bo zmarzł. A ostatnio jak ich zaganiałem, to tam szli. Tak, takie najgorsze zmontowanie jakiejś animacji. Stanęli tylko i tu. Stanęli i tu. Tak nagle. O, słońce, to niech korzystają. To nie jest śnieg, to są takie bryłki. Taki lód. I tam ten basen, no wiecie, który to taki, co lód tam jest strasznie wielki. To też tam przeniesiony będzie i tutaj ten trójkąt wycięty, bo tu jest taki trójkąt, bo to jest z prysznica. Będzie to wkopane w ziemię. I